Czy ktoś postawił Wam kiedyś przed domem moj? Zapytacie się, a co to są moje? To taki zwyczaj stawiania słupów majowych, występujący głównie na Śląsku, w Poznańskim i w zachodniej Małopolsce. Zwyczaj ten praktykowany był w nocy z 30 kwietnia na 1 maja. Chłopcy pod oknami dziewcząt, które im się szczególnie podobały, stawiali moje, czyli zielone drzewka przybrane różnokolorowymi wstążkami. Zatknięte były one na długiej żerdzi lub po prostu wysokiej choinie obdartej z kory, takiej na 10, a może nawet 30 metrów. W Cieszyńskim drzewka zdobiono białymi piórkami lub białymi papierowymi wstążkami. Chłopak przychodzący 30 kwietnia z mojem przynosił zazwyczaj pół litra gorzałki, którą częstował dziewczynę, jej rodziców, a nawet sąsiadów. Tych ostatnich dlatego, żeby strzegli moiczka. Zdarzało się, że inni chłopcy starali się ukraść drzewko i zanieść je innej dziewczynie. Uważano to za złą wróżbę. Gdy ktoś na przykład przedziurawił taki drąg, na którym umocowany był moiczek, wróżyło to dziewczynie nieślubne dziecko. Co ciekawe, był specjalnie opracowany regulamin kradzieży moja. Nie wolno było go odbierać siłą, ale wolno go było demontować wtedy, gdy nie był pilnowany, gdy pilnujący byli zwodzeni przez Bachusa i nie byli w stanie go bronić lub gdy po prostu spali. Konkurencja, która go ukradła, podawała to z dumą do publicznej wiadomości. Żeby go odzyskać, trzeba było zapłacić okup w postaci jednej beczki piwa. Jeśli nie został wykupiony, stawiano go razem z pierwszomajowym swoim mojem, ale niestety był już tylko drzewkiem hańby. Jeżeli chłopak miał żal do dziewczyny i chciał się zemścić, zawieszał jej na drągu stare galoty, spodnie i kabat, marynarkę. W ten sposób wyrażając jej swoje lekceważenie. W okolicach Cieszyna stawiano także moje znaczniejszym gospodarzom lub sołtysowi wsi w dowód uznania. A przed domem przygrywała kapela, którą w rewanżu zapraszano na poczęstunek. Jeszcze dziś w Lipnicy Wielkiej odbywa się konkurs na najpiękniejszy gminny moj. Pamiętajcie, tam gdzie stoi pierwszy moj, tam jedzie dziewucha na wydoj. A tak To jest taki kabatek, ale z jakiego regionu?